Po tym jak Maciej Dowbor odszedł z Polsatu, nie milkną wypowiedzi kolegów i koleżanek z branży, którzy nie mogą nadziwić się jego decyzji. Wśród nich jest także Piotr Gąsowski, który publicznie wyznał, że nic nie wiedział o decyzji kolegi. Maciej Dowbor dwunastego czerwca na swoim profilu na Instagramie poinformował, że po dwudziestu latach przestaje współpracować z Polsatem. Chociaż były pojedyncze osoby, które wiedziały o tym, że prezenter rezygnuje z pacy, dla większości osób z branży był to prawdziwy szok. Wśród nich był także Piotr Gąsowski, z którym Dowbor przyjaźni się od wielu lat. Widzowie uwielbiali ich duet w Twoja twarz brzmi znajomo, Piotr Gąsowski ubolewa nad odejściem Dowbora. Decyzję Dowbora niezwykle ciężko przyjął jego były już kolega ze stacji, Piotr Gąsowski. Były ekranowy partner Dowbora nie wiedział wcześniej o jego odejściu i zdecydował się publicznie wyrazić swoje zaskoczenie w mediach społecznościowych. Drogi Maćku, a jednak to prawda, że odchodzisz. W takim razie zaczynam tęsknić i łzy ronić. Coś ty zrobił? To ja po całej wielkiej burzy wracam do programu, a ty nagle wysiadasz, a w zasadzie wyskakujesz z rozpędzonego samolotu. Mam nadzieję, że wziąłeś jakiś spadochron, a jeśli wziąłeś, to że ci się otworzy przed lądowaniem na twardym gruncie. Możemy przeczytać na Instagramie Gwiazdora. Dodatkowo Piotr Gąsowski nie omieszkał nazwać Dowbora jednym z najlepszych prezenterów w kraju, a żeby post nie brzmiał zbyt poważnie, to wplótł do niego humorystyczny akcent. Zaznaczył, że tuż przed Dowborem na podium znajdują się on i Krzysztof Ibisz, powody odejścia Dowbora z Polsatu. Chociaż w swoim oświadczeniu Maciej Dowbor zaznaczył, że nie odszedł z Polsatu ze względu na konflikt z dyrektorami i obecnie nie planuje nowych wyzwań zawodowych, dużo mówi się o tym, że prezenter już niedługo znowu może pojawić się na ekranach naszych telewizorów. Plotkuje się o tym, że Dowbor miałby przejść do T V P, gdzie zaproponowano mu i jego mamie występ w rodzinnym show.
Podobno, jeśli pierwszy program wypadnie dobrze, a współpraca Dowborów ze stacją będzie przebiegać dobrze, rodzinnych duet stanie przed kamerą jako para prowadzących pytania na śniadanie. Katarzyna Dowbor jednak zdementowała te doniesienia.